Roksana Węgiel bez ogórdek o pasierbie, to jest bardzo śmieszne. Fani byli w błędzie. Mimo że chętnie pokazuje swoją codzienność milionom fanów, jedna granica pozostaje nieprzekraczalna. Popularna wokalistka podjęła stanowczą decyzję dotyczącą najbliższej rodziny swojego męża. Fani od dawna dopytują, dlaczego postępuje w ten sposób, ale ona pozostaje nieugięta. Roxie Węgiel, kariera. Kiedy w 2018 roku mała dziewczynka z Jasła wygrywała pierwszą edycję The Voice Kids, mało kto przypuszczał, że polski show biznes właśnie zyskał nową królową na lata. Roksana Węgiel nie czekała na swoją kolej, wzięła wszystko szturmem. Jeszcze tego samego roku wyśpiewała historyczne zwycięstwo na Eurowizji Junior, a piosenka Anyone I Want to Be stała się hymnem dorastającego pokolenia. To był moment, w którym Roxie przestała być lokalną ciekawostką, a stała się międzynarodową marką. Kolejne lata wyglądały jak szalony rajd. Artystka wydawała albumy, zgarniała Fryderyki i nagrody MT6, a jednocześnie dorastała na oczach całej Polski. Telewizja pokochała ją bez pamięci. Wygrała Dance Dance Dance, otarła się o kryształową kulę w Tańcu z Gwiazdami i prowadziła programy rozrywkowe. Mimo tego ogromnego tempa, w 2023 roku zdołała zdać maturę, co przy jej grafiku było wyczynem niemal karkołomnym. Jednak ta droga miała też swoją ciemniejszą stronę. Roxie po latach otwarcie przyznawała, że na początku kariery często czuła się traktowana bardziej jak dobrze sprzedający się produkt niż jak niezależna artystka. Wpadła w rutynę, która dla nastolatki musiała być wyczerpująca. Musiała szybko dorosnąć, by zacząć stawiać granice i decydować o własnym wizerunku. Z dziewczynki w kolorowych ubraniach stała się świadomą kobietą, która potrafiła zawalczyć o swoje, nie rezygnując przy tym z bycia na szczycie. Patrząc wstecz, jej kariera to nie tylko pasmo sukcesów i hitów takich jak Dobrze jest jak jest czy Korona. To przede wszystkim lekcja tego, jak przetrwać w branży, która potrafi zmielić każdego. Roksana udowodniła, że można zacząć jako dziecięca gwiazda i nie zniknąć z radarów wraz z wejściem w dorosłość. Roxie Węgiel i Kevin Mglej, związek.
Historia Roksany Węgiel i Kevina Mgleja od samego początku była idealnym paliwem dla portali plotkarskich. Wszystko zaczęło się jesienią 2022 roku, gdy nastoletnia gwiazda i starszy o 8 lat producent muzyczny postanowili zostać parą. Od razu pojawiły się złośliwe komentarze, jednym przeszkadzała różnica wieku, innym fakt, że Kevin miał już syna z poprzedniego związku. Mimo to oni konsekwentnie budowali swoją relację, łącząc życie prywatne z zawodowym przy wspólnych projektach muzycznych. Przełomowy okazał się sierpień 2024 roku, kiedy para wzięła ślub utrzymany w tajemnicy przed mediami. Choć w studiu nagraniowym dochodziło czasem do zgrzytów, ich współpraca przynosiła kolejne zawodowe sukcesy, a oni sami sprawiali wrażenie, jakby negatywne opinie w ogóle do nich nie docierały. W 2025 roku poszli o krok dalej i kupili działkę pod budowę domu, co ostatecznie ucięło spekulacje o tym, że ich związek to tylko chwilowe zauroczenie. W 2026 roku Roxie i Kevin byli już stałym elementem krajobrazu polskiego show biznesu. Chętnie pokazywali w sieci swoją codzienność, wrzucali zdjęcia z luksusowych wakacji i nie szczędzili sobie czułości w mediach społecznościowych. Ich profil przestał być miejscem walki z hejterami, a stał się kroniką szczęśliwego życia małżeńskiego. Para udowodniła, że zamiast przejmować się tym, co wypada, lepiej po prostu robić swoje. Z nastoletniej piosenkarki Roksana stała się żoną i bizneswoman, która u boku męża z sukcesem planowała wspólną przyszłość w nowym domu. Ich relacja, choć początkowo budziła skrajne emocje, z czasem stała się jedną z najstabilniejszych w branży, pokazując, że prywatne szczęście najlepiej smakuje wtedy, gdy buduje się je na własnych zasadach.